Szczęść Boże, pochwalony Jezus Chrystus. Wołamy o Ducha Świętego. Przyjdź Boże, przyjdź Duchu Święty. Wzmocnij każdego z nas, wzmocnij mnie, abym pełnił Twoją wolę. Dzisiaj Ewangelia jest o tym, jak Jezus czyta Słowo Boże. Mamy pierwszego września, dziękujemy Bogu za pokój, że mamy naszą ojczyznę, a jednocześnie po wakacjach coś nam Pan Jezus pokazuje. Posłuchajmy. Jezus przyszedł do Nazaretu, gdzie się wychował. W dzień szabatu udał się swoim zwyczajem do synagogi i powstał, aby czytać, a podano mu księgę proroka Izajasza. Jezus czyta Słowo Boże, chociaż je bardzo dobrze zna, ale czyta, żeby wzmocnić siebie i wzmocnić ludzi. Nie wszyscy to przyjmują, co Jezus powie, co przeczyta, a jednak czyta Słowo Boże. I chciałbym, żebyśmy na początku roku szkolnego to przyjęli. Jezus czyta Słowo Boże. Po wakacjach pewne rzeczy się trochę na nowo układają. Zbuduj od razu swój rytm, rytm dnia, żeby czytać Słowo Boże, żeby się trochę zatrzymać i odnieść je do, cie, do siebie. Słowo z mocą, Słowo Boże z mocą znaczy, że ono rezonuje we mnie. Ja słyszę, co ono mówi o moim życiu, jak to się do mnie odnosi. I dzisiaj to, że Jezus czyta Słowo Boże, ja też chcę je czytać. Duch Pański spoczywa na mnie, ponieważ mnie namaścił i posłał mnie. To są słowa, które Jezus wypowiada z księgi proroka Izajasza. Słowo żywe, Słowo Boże o Jezusie mówi to, kim On jest. Duch Pański spoczywa na mnie. I odnieś to też do siebie. Być może to, być może coś innego dzisiaj przeczytasz. Zachęcam do postanowień pewnych na początku roku szkolnego. Wróć od września do pewnych dobrych zwyczajów, od razu, od dzisiaj, żeby czytać Słowo. I nie mów, że nie masz czasu. Słowo Boże jest czymś najważniejszym w naszym życiu. To Jezus żywy w nas na co dzień. On, który porusza serce. Błogosławię Wam na piękny dzień i rozpocznij nowy rok szkolny z nowymi myślami, z nowym kierunkiem, z nowym porządkiem dnia. Przyjmijcie błogosławieństwo. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Życzę Wam uśmiechu, cudowności dzisiaj. Wierzcie w cuda, Bóg jest dobry. A poniżej teledysk Mocny w Duchu. Niech nas w modlitwie poprowadzi ku Panu Bogu.